Rumień jest to miejscowe zaczerwienienie skóry spowodowane rozszerzeniem naczyń krwionośnych. Często zlokalizowany jest na policzkach, a nasila się przy zmianie temperatury otoczenia, spożywania alkoholu lub spożywania ostrych dań. Nasza propozycja na zniwelowanie tych zmian naczyniowych to wykorzystanie lasera z głowicą o wysokopasmowym i pulsacyjnym źródle światła. Dzięki mocy źródła światła naczynka zamykają się, a rumień redukuje. Zabieg trwa około 30 minut, jest bezbolesny, pacjentka odczuwa jedynie ciepło, a co najważniejsze, nie wymaga długiego okresu rekonwalescencji. Dodatkowym atutem zabiegu jest niwelowanie objawów fotostarzenia. Przed zabiegiem nie można stosować ziół fotouczulających, spożywać alkoholu, ani skóra nie powinna być świeżo opalona. Na koniec chłodzę skórę, nakładam krem pozabiegowy oraz filtr przeciwsłoneczny. Do uzyskania pełnego efektu zalecam od 4 do 6 zabiegów w odstępie 3-4 tygodni. Należy pamiętać, że efekt zabiegu zależy od indywidualnych cech pacjenta, liczby powtórzeń oraz stosowania się do zaleceń pozabiegowych.